Już po raz 10. organizujemy przegląd teatrzyków dziecięcych. Nasze dzieci rotacyjnie, prawda, występują, ale są, jak gdyby oczekują też na ten moment, kiedy nasza stołówka zamienia się właśnie w teatr, deski teatralne i występują chętnie i chętnie się do tego przygotowują. Te przedstawienia pokazujemy później rodzicom, czasami też dziadkom i wykorzystujemy je też na festynie rodzinnym, które organizujemy 6 czerwca w tym roku.
Ile dziś grup wystąpi?
Ogólnie wystąpi 16 placówek. Z terenu miasta Jeleniej Góry mamy jedno przedszkole ze Szklarskiej Poręby, które do nas przyjeżdża, samorządowe numer 1 i goszczą u nas przedszkola, wszystkie nasze przedszkola miejskie i przedszkola niepubliczne.
Kto jest w jury? Czy to jest zdobywa miejsca dzieciaki? Jak to wygląda?
Tutaj nie ma wygranych, przegranych. Wszystkie dzieci są wygranymi, wszystkie dzieci otrzymują upominki od nas. Placówki dostają ufundowane przez prezydenta miasta trofea, a dzieci dostają drobne upominki, coś do napicia, coś słodkiego.
A to jest promocja przede wszystkim teatru?
Jest to promocja działań, jakie prowadzą placówki oświatowe przedszkolne na terenie miasta, ponieważ każda z naszych placówek jak gdyby w jakiejś dziedzinie się bardziej rozwija czy mniej, albo na przykład przygotowuje dla wszystkich przedszkoli takie wspólne spotkania. I jest to właśnie po to, żebyśmy się mogli wspólnie razem integrować, pokazać, co robimy, jak robimy i promować nasze dzieci, że te nasze działania przynoszą tak wielkie korzyści dla nich.
Szkoła numer 8 przygotowała przedstawienie pod tytułem Kłótnia wróżek. Jest to przedstawienie, które my wspólnie z drugą koleżanką, z panią Ewą Golis, o właśnie idzie, bardzo proszę, przekazujemy. Pani Ewa jest kierownikiem biblioteki szkolnej w naszej szkole i to jest taki przekaz do naszych czytelników, żeby czytały, pani Ewo, żeby dzieci czytały. Proszę, pani Ewo.
To przedstawienie zostało przygotowane właściwie specjalnie dla klas pierwszych z okazji pasowania na czytelników. Ale ponieważ bardzo się podobało, graliśmy już wiele razy dla zaproszonych przedszkoli, to trafiliśmy tutaj jeszcze z tym przedstawieniem.
Dobrze, co prezentujecie dzisiaj?
Kłótnie wróżek.
Kto wam przygotowywał takie piękne stroje?
Pani Jola Płonka.
A same coś przygotowałyście, czy nie? Pomagałyście pani?
Tak.
I jak dzisiaj wystąpicie? Co będziecie prezentować?
Kłótnie wróżek.
Wróżki się kłócą?
Tak.
Jak się kłócą? To pokażcie.
Nie.
Chodzi o to, że oni się kłócą o bajkę.
Która bajka jest lepsza?
No dobra, ale pokażcie, jak się kłócicie. Jak się wróżki kłócą?
Ula.
No dobra, a wreszcie się pogodzą te wróżki, czy nie?
Nie. Dopiero na obiadowaniu, gdy robiliśmy przedstawienie dla pierwszej klasy, to gdy było obiadowanie dla czytelników, to wtedy się pogodziłyśmy.
A kto was przygotowywał i jak długo żeście się przygotowywali?
Pani Jola. Pani Jola. Pani Jola.
Pani Jola i pani bibliotekarka.
Pani Ewa.
Pani Ewa, tak? A jak długo? Długo żeście się przygotowali?
Długo.
Nie.
Nie za bardzo.
Czyli dla was to pestka wystąpić na scenie.
Ale z miesiąc czasu na pewno. Tak. Dzisiaj pluł i łapał. A kto mnie w głowę podrapał? A kto? Dziś zgubił kalosę? O proszę! Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Leń, leń, leń. Nie pokazałem języka. To wszystko nazywa się nic. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. Leń, leń, leń. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy. A, a, a. A. Raz, dwa, trzy. Ho, ho, ho. Raz, dwa, trzy. Główki ci połamie, słonia ci nie narysuję i pałacu nie zbuduję. Będę płakać coraz gorzej, aż zapłaczę. Tu bam, bam, bam. Tutaj swoje uszka mam, oczki patrzą tu i tam. Buzia robi am, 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 a na nosie sobie gram. Ślimak, pokaż rogi, to pyszny ser na pierogi. Nie pokażę wcale rogów, bo ja nie lubię pierogów.